A może staniemy w tej kolejce?
No właśnie tak myślę, że to już ruszyło. W tym momencie.
Ona nie jest taka długa.
Nie.
Też trzeba wiedzieć. Okej. No i tak wygląda godzina 18. Apple Store w Dubai Mall. Wynurzamy się właśnie na taras widokowy, można powiedzieć.
W lewo, w lewo, w lewo, chodź.
Dobra, okej. No problem. Pani wjechała we mnie wózkiem, ale <laughs> się przejęła biedna. Ja. Przepięknie, Boże, jak tu jest fajnie. No jestem po prostu
Zobacz, tu już widać, gdzie będą zaraz te fontanny paliły.
zadowolona. Wiem.
A my jesteśmy w najlepszym miejscu, słyszysz?
Wiesz co, z tamtej strony byłoby lepiej, widzielibyśmy jeszcze Burj Khalifę.
Aha, no ale widzimy tutaj, no jest.